Joasia i Rakela czekają na nieoczekiwane spotkanie. Co to jest? Sprawdźcie sobie magiczny amulet z rąk wróżbity. To szansa na kupno szczęścia. Ale Rakela ma inne zdanie. O, to okropne! Wow, jaki wielki, soczysty burger! Nieźle. A, chyba Joasia próbuje się przyozdobić jedzeniem. Wzór z keczupu i liści sałaty to wątpliwa dekoracja. Naprawdę? Panna brudna bluzka znów wygrywa? A w bonusie luksusowy outfit.
What?
A oto kontynuacja epickiego burgera. Więc koncept jest prosty. Najważniejsze to dobrze się wysmarować. To jakiś żałosny wypadek. Nieźle, ale nie. Z takimi dowodami na taśmie nie masz co liczyć na prezenty. Ale sukienka opakowanie to niezła myśl. Szkolna sesja fotograficzna to świetna szansa, żeby wyróżnić się z tłumu. Ładna Joasia wie, jak się zaprezentować. Trochę powietrznych efektów specjalnych. Kilka zdjęć. Świetnie. Zupełnie jak supermodelka na błyszczącej okładce. Idealny efekt. Teraz kolej przegranej. Hej, nie tak szybko. To beznadzieja. A co będzie, jeśli w klasie będzie huragan? Wow, z taką miną może odstraszać nocne potwory. Przekupienie fotografa to idealne rozwiązanie. Wow, tęczowa kanapka to marzenie każdego wielbiciela słodkości. Rakela nie odpuszcza. To dobrze wymierzony strzał. Po co się smucić, skoro słyszy najnowsze trendy w oddali? Wow, to mega stylowe! Nie da się nie lubić takiego kolorowego wzoru. Teraz Joasia ma własny fanklub. Naiwna Rakela myślała, że ekstrawagancki makijaż a la kanapka by ją uratował. Ale coś poszło nie tak. Ale nie jest nudno. Zagramy w krokodyla na lekcji? Dlaczego nie? Joasia świetnie się spisała. To prawdziwy moment chwały. Brawo! A oto nowa uczestniczka z ambicją wygranej. Gra będzie zacięta. Chyba coś jest nie tak z minami Rakeli. Może to słodka świnka? Nieudany jednoosobowy występ. Teraz to jasne. O nie, znowu? To niekończący się występ. Jeszcze trochę gry aktorskiej? Największa fanka pojawiła się w samą porę. To katastrofa!
Kiedy komuś chce się pić, lepiej być czujnym. Szczególnie kiedy w klasie jest maruda. Jak wtedy, kiedy chciała zrobić koleżance pranka i zamiast tego to jej się oberwało. To imponująca fontanna z Coca-Coli. Emocje aż buzują. Życie jest czasem bardzo niesprawiedliwe. A może jednak jest sprawiedliwie? Nadszedł moment prawdy. Wygląda na to, że nauczycielka już wybrała ofiarę do odpowiedzi. O nie, Rakela znów swoje. Ale kto mógł wiedzieć, że ten lot zakończyłby się takim miękkim lądowaniem? Talizman szczęścia znów pomógł Joasi. Rakela doznała matematycznej inspiracji. Nie ma na czym pisać? Żaden problem. Musi tylko bardziej ją popchnąć. Na przykład na głowę jej ulubionej nauczycielki. Przeprosiny na pewno tutaj nie pomogą. To za dużo miłości do nauki. Cóż, pewnego dnia musi się poszczęścić Rakeli, prawda? Napięcie rośnie. Poważnie? Ciężko w to uwierzyć, ale to chyba początek dobrej passy. Szczęśliwa kombinacja cyfr. Spokojnie, nie wyciągaj pochopnie wniosków. A teraz możesz zorganizować radosną paradę. Z takim wąsem nauczycielka jest jeszcze lepsza, ale peruka psuje ten widok. Ale co to jest? Niemożliwe! To nie fair! Co za pech! Pomyłka prezentera kosztowała Rakele jej reputację. Musi nauczyć się przegrywać. Dla dziewczyn ważny jest piękny wygląd. Nawet dla dziewczyny o dziurawych rękach. Ale co to jest? Bunt w kółku teatralnym? A może bal? Tego nikt się nie spodziewał. Ekspresowy makijaż może być różny. W końcu Joasia po coś zdobyła ten amulet szczęścia. Czy istnieje coś gorszego od szkolnej owsianki? Ale Rakela nie traci nadziei na wygraną. Musi zjeść dużo i szybko. Co za zwrot akcji! Joasia znów dołączyła do kółka szczęściarzy. Prawdziwa uczennica milionerka. Ale szczęście zmiłowało się nad nieudacznicą. Choć to bardzo dziwne. Niekończąca się radość z owsianki?
Pyszna pizza to świetne paliwo dla mózgu. Ktoś je, a ktoś cierpi. Dostawca pizzy chyba musiał grać nią w piłkę. To naprawdę pech. Akrobatyczne sztuczki z M&M'sami to ciekawe zawody. Ale Joasia zdecydowanie nie prowadzi. Rzut za rzutem, pechowa Rakela wysuwa się na prowadzenie. Cały deszcz cukierków. Moment rozmarzenia. Czekoladowy uśmiech odstrasza absztyfikantów. Spektakularna metamorfoza. Na horyzoncie jest chłopak. Nic nie zadowala jej bardziej od dobrego wyniku. Co za zdrada! Może to pomoże? Ale nie, Rakela to nadal nieudacznica. Nie może tracić głowy. Au, to boli! W ten sposób może stracić rękę. Cóż, przynajmniej miała szczęście w miłości. To pomyłka. Co tu dużo mówić. Zła passa toczy się dalej. Musi patrzeć, gdzie to rzuca. Uczucia to uczucia. Rakela wie, jak osłodzić sobie zgorzkniałość. Hej, gdzie jest drugi paluszek? Nie umieją liczyć w fabryce? Ma wiecznego pecha. Czym jest romantyczna randka bez prezentu? Ale najpierw musi sobie na to zarobić. I dobrze byłoby to zatrzymać. Czy to niewidzialny telefon? Uważaj, takie prezenty mogą doprowadzić Rakelę do histerii. Tajemniczy wielbiciel Joasi to wielki romantyk. Ale bukiet jej rywalki jest jeszcze fajniejszy. Kto jest taki szczodry? Szkoda, że alergia Rakeli nie jest taka fajna. Biedactwo.
Oh.
Niektórzy dostają prezenty, a inni stresy. Dobrze, że Rakela wie, jak nie myśleć o negatywnych rzeczach. I narobić sobie wstydu przed chłopakiem. To prawie idealny uśmiech. To robi zazdrość z ludźmi.
Zdała sobie sprawę, że jest nieudacznicą i posmutniała. A oto cenny talizman. Może za to poświęcić koktajl. Dobrze, koniec ze złą passą. Ten wróżbita wie, jak ją zaskoczyć.